W dzisiejszym odcinku prześwietlimy sobie kanały, które odrobinę czymś mnie zaszokowały. Zobaczymy, na co możesz sobie pozwolić, kiedy już masz bardzo dużo subskrypcji albo znają Cię już ludzie na innych platformach. Zostań ze mną. Witajcie. No to przechodzimy do prześwietlamy kanały YouTube X-Ray, odcinek drugi. No i dzisiaj wybrałam sobie parę takich kanałów, które coś, każdy ma w sobie coś takiego innego, co, o czym chciałabym z Tobą porozmawiać i Ci pokazać. Zacznijmy sobie od Pani swojego czasu. Jeżeli jesteś w szczególności kobietą i chodzisz po tych social mediach, to Pani swojego czasu na pewno gdzieś Ci się mogła przewinąć. Pani swojego czasu, Ola Budzyńska, jest to kobieta, która zaczęła jakieś pięć lat temu swój biznes i ona zajmuje się właśnie zarządzaniem czasem, biznesem online i organizacją. Ma ona przede wszystkim swoje planery pełne czasu i dodała do tego coraz więcej produktów. Ma też już taką swoją kawiarnię, sklepo, przestrzeń do czytania, tworzenia i tak dalej w Krakowie. No i ogólnie jest kobietą wielu talentów i bardzo taką asertywną osobowością. No i sobie weszłam na jej kanał, zresztą już wcześniej też na jej kanale byłam. No i tutaj sobie oglądam parę różnych rzeczy. Tak patrząc rzutem pierwszym oka na, na jej kanał, no to od razu widać, jest fajnie pokazane, um, kim jest i czym się zajmuje. Jest panią swojego czasu, zarządzanie czasem, biznes online, organizacja, tak. Więc tutaj jest wszystko e, super pokazane i wizualnie wygląda to naprawdę, naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o grafikę, tutaj mamy wykorzystanie linków. No tutaj mamy link do sklepu. Ja zazwyczaj polecam, żeby tu jakiś był lead magnet, ale no powiedzmy, że jest to pani, <laughs> która jest na tyle rozpoznawalna, że myślę, że może sobie na to pozwolić. No jak sobie tutaj zjeżdżamy, no to już widać, że jest, jest na poziomie, tak? Widać, że są i przemyślane miniatury, jest dosyć tak spójnie. No i jak sobie zajrzymy, to te filmy także są, jak widzicie, nagrane i zmontowane dosyć fajnie. Już nawet nie musimy w te filmy wchodzić, żeby to zobaczyć. No jest dobry montaż i wszystko gra i buczy. No i teraz co to nie do końca mnie zaszokowało, chociaż no trochę tak. E, no mamy tutaj. Ja jakiś czas temu w sumie wiedziałam, że ona niedawno zaczęła mm, na YouTubie się bardziej udzielać i widziałam też informację, że e, ma pana, który ją nagrywa, więc pewnie też ma montażystę i tak dalej. No może sobie kobieta na to pozwolić, więc świetnie, fajnie to wygląda. Jednocześnie, i tu jest taka informacja dla wielu z Was, w szczególności kobiet, które mm, mają takie coś, że one nie mogą prowadzić kanału, bo nie wiedzą, jak to zrobić, nie umiecie montować, macie ogólnie problem z pokazywaniem siebie i w ogóle to powinno być nie wiadomo jakiej jakości. No to teraz mamy taką panią swojego czasu. Jeżeli jej nie znacie, to gwarantuję Wam, że jest to naprawdę osoba rozpoznawalna w, w sieci i, no i kobieta, no taka bizneswoman, która naprawdę sporo zarabia. No i wyobraźcie sobie, że tutaj poniżej, jak widzicie, są jej filmy, które gdzieś tam nagrywała sama. Tutaj mamy mm, chociażby brak miniatur, nie wiem, czy widzicie. E, sobie tutaj sprawdzę, czy wszystko mi się świetnie nagrywa, oczywiście. Mm, no i tutaj właśnie mamy e, nagrania z podcastów prawdopodobnie. E, no tutaj znowu nie ma, nie ma miniatur. Mm, i wszystko jest e, takie, no mniej bym powiedziała, zaplanowane, gdzie e, no zakładam, że Ola Budzyńska no, mogłaby zlecić, e, mogłaby zlecić zrobienie chociażby miniatur i tak dalej, postawienie tych e, filmów z przeszłości. I ja mam takie dwie teorie. Moja pierwsza teoria jest taka, że jeszcze do tego nie doszła i po prostu ma, dała sobie na to chwilę, ma jakieś inne, inne projekty. A moja druga teoria jest taka, że dzięki temu na jej kanale, na podstawie jej kanału widzimy, że mogła, tak? I że jej też się udało, pomimo że tutaj nagrywała sama, tutaj mamy filmy w ogóle w pionie, nie ma miniatur i ogólnie jest to po prostu wrzucone prawdopodobnie nagranie z Facebooka, więc moja druga teoria, i powiem szczerze, chyba bardziej bym się jej trzymała, jest taka, że Ola stwierdziła, że zostawi te filmy w takiej postaci, nawet właśnie bez miniatur, żeby jej kursantki, kobiety, które kupują jej planery, jej społeczność widziała, że ona też zaczynała, tak? Tu mamy filmy sprzed pięciu lat.
E, I jak widzicie, to nie jest kosmiczna jakość, to jest zdjęcie na tle mm, wielu książek, tam nie ma jakiegoś wielkiego zamysłu. Pięć lat temu też byłam w zupełnie innym miejscu, więc jak najbardziej to rozumiem. Natomiast tak, tak jak mówię, myślę, że mm, może to być taki głębszy plan, że Ola po prostu chce pokazywać kobietom, że, e, że owszem, teraz mamy tutaj miniatury piękne, tak, wszystko jest spójne, kolorowe, e, taki jej, mm, ma taki e, swój styl. Natomiast no, jest montaż, tak, i jeżeli ktoś ją obserwuje, to wie, że ona ma montażystę, ma po prostu gościa, który przychodzi ją nagrać, tak, ona te filmy nagrywa hurtowo i tak dalej, więc, więc każdy wie, że ją na to stać, żeby to ogarnąć po prostu za jednym razem i, i nie nagrywać nie wiadomo ile razy i jeszcze ktoś jej to obrobi, bo ona ma na to pieniądze i ją na to stać. Natomiast tutaj, jak widzicie dalej, po prostu są filmy, które sama nagrywała, sama wrzuciła i naprawdę myślę, że jest to też gdzieś tam inspirujące, bo ja też cenię sobie właśnie w kanałach to, żeby było widać, jak ktoś po prostu się z tym kanałem stopniowo rozwijał. Więc z jednej strony jest to takie trochę szokujące, tak, bo mogłaby ogarnąć ten kanał do końca albo poukrywać filmy, dodać miniatury. Na ten moment to nie jest. Mam nadzieję, że moja teoria na temat tego, że jest to w ramach inspiracji, jeżeli ktoś sobie zjedzie na dół i zobaczy, że no dzisiaj możesz zaczynać, a za pięć lat możesz być w tym miejscu. Więc mam nadzieję, że mam rację. Teraz przechodzimy do kanału następnego. To jest kanał Maćka Wieczorka. Maciek Wieczorek prowadzi taki kanał bardziej biznesowy. No i tutaj ma mm, przede wszystkim dwa, dwa formaty. Jeden format to, jeden format to Ekspert w Bentleyu. I w tym formacie pojawiają się właśnie różnego rodzaju eksperci biznesów, finansów, inwestycji, no ogólnie ludzie komentujący rzeczywistość biznesową i finansową, w szczególności w kraju, ale także na świecie. Ostatni wywiad był z, z Fryderykiem Karzełkiem. Nie wiem, czy dołączyliście, ktoś z Was dołączył do klubu pięć pięć pięć. Jeżeli nie znacie, to naprawdę polecam. Zmienia to życie. Naprawdę fajny gość. W ogóle mieszka niedaleko mnie, więc jestem zachwycona. Mam nadzieję, że kiedyś poznam na żywo. No i tutaj jeden format to jest właśnie format tego eksperta w Bentleyu i oni faktycznie jeżdżą. Maciek Jeździ ze swoim gościem Bentleyem. Jak się dobrze domyślam, to za kamerą jest Kacper, ale to jest taka, taki mój domysł. Maćka znam od wielu lat, no jakoś nie utrzymujemy teraz mega kontaktów, natomiast poznaliśmy się kiedyś w innej rzeczywistości biznesowej zupełnie. Więc jest bardzo doświadczonym gościem i ten kanał na YouTubie też jego no, mega się rozwija i ma na to mega pomysł. Czego dowodem jest to, że ma tutaj dwa formaty. Pierwszy format to jest właśnie ten ekspert w Bentleyu. Jednocześnie, żeby budować też swoją ekspertyzę i nie uzależniać się tylko od zewnętrznych ekspertów, ma też swój format Biznes dwa zero i tutaj też jeździ sobie Bentleyem. Zazwyczaj tak, tak, jeździ sobie Bentleyem. Ale tutaj tym ekspertem jest on i on opowiada na różne właśnie takie tematy. I co tutaj mnie zafascynowało? O, o tym Kacprze tu mówiłam. Prawdopodobnie za kamerą siedzi Kacper Bisan ze Smart Life'u. E, więc takie jest moje przypuszczenie. Co mnie zaszokowało na tym kanale, tak jak weszłam dzisiaj i szukałam sobie takich kanałów, które czymś mnie zadziwiły. E, no i zadziwiające jest tutaj jego baner, czyli ta grafika kanału, bo Maciek prowadzi tak kanał tutaj z ekspertem Bentleyu, z biznesem dwa zero. No i teoretycznie powinien mieć grafikę kanału, która mówi, o czym jest jego kanał. Natomiast to, co widzimy teraz, to jest tak naprawdę reklama tego, co jest dla niego widocznie na bieżąco na topie biznesowo, czyli reklama jego usługi. I tutaj mamy sekrety spółek, czyli stwórz swój własny raj podatkowy w Polsce. No i teraz normalnie, jeżeli zaczynasz na kanale na YouTube, no to niespecjalnie możesz sobie pozwolić na to, żeby mieć baner reklamowy na grafice kanału, bo automatycznie ludzie nie wiedzą, o czym jest ten kanał, bo będą myśleć, że jest o sekretach spółek na przykład, tak? Nie ma tutaj, nie ma tutaj Maćka na tej grafice, nie ma kiedy są publikacje, nie ma tematyki, no nie ma tych wszystkich rzeczy, które no, w mojej opinii powinny być. Jednocześnie Maciek sobie na to pozwolił, a no wiem, że jednak na kanałach na YouTube się zna. I tutaj moja teoria jest taka, że on może sobie już po prostu na to pozwolić, bo sto sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji na YouTube, umówmy się, jest to dosyć sporo. Mm, więc przy stu sześćdziesięciu pięciu tysiącach, stu sześćdziesięciu sześciu tysiącach subskrypcji właśnie wskoczyło, nie wiem, czy zauważyliście.
E, więc przy stu sześćdziesięciu sześciu tysiącach subskrypcji ma czternaście milionów dwieście dziesięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć wyświetleń, czyli, e, są to naprawdę, naprawdę ogromne, e, liczby, więc algorytm YouTube'a, umówmy się, lubi Maćka, ma świetnych gości, e, kanał się świetnie klika, świetnie ogląda. E, jeżeli ktoś przychodzi na jego kanał, to zazwyczaj jest to osoba, która chce obejrzeć to wideo od początku do końca, nawet jeżeli tylko po to, żeby zhejtować, bo umówmy się, ale im większy kanał, tym więcej tego hejtu, y, jest, a Maciek jest taką osobą, którą się albo kocha, albo nienawidzi, tak, tak myślę. Jest dużo, y, takich osób właśnie, które o biznesie mówią, no i są tak właśnie traktowane, że albo ktoś uważa, że tak, ten facet ma zawsze rację, albo zupełnie na odwrót. No i u Maćka tak mam wrażenie, że tak trochę jest. Mm. No ale jednocześnie sprowokuje to to, że ludzie oglądają te jego filmy i nawet jakby przyszli hejtować, no to komentują. Więc algorytm YouTube'a, mm, patrzy na to jako na zainteresowanie, tak? E, więc to jest fajna rzecz. Natomiast, tak jak mówię, w momencie, kiedy już ten algorytm go lubi, nie ma problemu i on sobie dodał tutaj na grafice po prostu reklamę jednej ze swoich, e, odnóg działalności, zakładam, e, którą się w tym momencie zajmuje. Mm, bo jak widzicie, tutaj mamy sekrety spółek, a tutaj na przykład jest wydawnictwo ekspertia kropka com kropka p l. Więc, e, więc, e, Maciek też ma właśnie wydawnictwo takie biznesowe i z paroma, mm, fajnymi osobami tam współpracuje i wydaje właśnie takie książki biznesowe. Więc no tutaj, jak widzimy, no chłopak na tyle dobrze radzi sobie na tym YouTubie, że może sobie pozwolić na reklamy, e, i zarabiać na kilku źródłach, bo umówmy się, ale to będzie kanał, który zarabia na programie partnerskim YouTube, który będzie zarabiał na reklamach, e, jak on zrobi live'a, to zarobi na różnych innych super naklejkach, super czatach i innych, e, bajeczkach, na YouTubie Premium, na tym wszystkim, e, o czym też ostatnio mówiłam w jednym z moich filmów o zarabianiu na i dzięki YouTube, więc jeżeli macie ochotę, to mm, zajrzyjcie sobie. E, na czym tu Maciek może zarabiać, a przypuszczam, zarabia na wszystkich tych, e, możliwościach i udowadnia, że kanał na YouTube naprawdę może być dźwignią finansową i taką dźwignią reklamową, mam wrażenie, e, bo będzie dużo osób, które nie znały Maćka. Ja go poznałam osiem dziewięć lat temu, może trochę więcej.
I dużo osób go mogło nie znać, a naprawdę zapraszając takich gości, no to sporo więcej osób będzie go znało. Jednocześnie tym gościom także pomaga w zdobywaniu społeczności, bo chociażby po publikacji tego filmu Jak skutecznie budować nawyki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w którym właśnie gościł Fryderyk Karzełek, no to po tym nagraniu na klubie pięć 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 o piątej pięćdziesiąt pięć, następnego dnia po nagraniu nagle pojawiło się o wiele więcej osób, czyli zakładamy, że były to nowe osoby. Zresztą sam Fryderyk też o tym wspominał. Ok, no to przechodzimy do kolejnego kanału i jest to kanał Architekt Porządku. Architekt Porządku to Agnieszka Witkowska, e, która zajmuje się właśnie porządkiem, dekluteringiem. E, ja ją znam ze społeczności Kamili Rowińskiej. I to jest dziewczyna, która, mm, no tutaj nie ma wielkiej ilości subskrypcji, to jest niecałe sześć tysięcy, dobija sześć tysięcy subskrypcji. E, zobaczcie, ona nawet tutaj nie ma grafiki kanału, e, ale ma za to bęk dwieście siedem tysięcy mm, wyświetleń, moi drodzy. I teraz e, poszukałabym informacji, dlaczego tak się stało, że ona ma aż tyle wyświetleń na kanale, który jest jakby niewielki i widać, że ona się tym kanałem w ogóle nie zajmuje, bo Agnieszka jest bardzo aktywną osobą, jeżeli chodzi o Instagram. I na Instagramie to ona bryluje i naprawdę Instagram robi świetnie, więc nawet jeżeli nie masz ochoty posprzątać, to zachęcam Cię do zobaczenia Architekt Porządku na Instagramie, bo dziewczyna tam robi cuda i naprawdę ma tam follow ogromny. A tutaj ostatni film, e, ostatni film dziewięć miesięcy temu, ale są to tematy bardzo, bardzo takie chodliwe. Zobaczmy sobie e, najpopularniejsze układanie ubrań w głębokich e, półkach. Przejdziemy sobie do tego filmu. E, no i sobie moim e, tutaj szpiegiem zauważymy, że są dodane e, tagi, które mają całkiem, całkiem dużo, całkiem wysokie wyświetlenia i na przykład przy tych głębokich półkach one się mogą wyświetlać i widocznie jest to problem, który jest potrzebny. Natomiast ja mam jeszcze taką jedną teorię. Ja mam taką teorię, że po prostu też ludzie z Instagrama tutaj do Agnieszki przechodzą. Jednocześnie Agnieszka też prowadzi program w telewizji. W... Nie chciałabym Was teraz oszukać. Natomiast pokazuje właśnie, jak organizować przestrzeń.
w jakiejś śniadaniowej telewizji na pewno. E, więc prawdopodobnie tutaj też te wyświetlenia biorą się e, z tego. Więc zobaczcie, czasami e, kanały, które są, że tak powiem, e, no, no nieobrabiane na bieżąco, mogą działać, bo gdzieś tam są, chociażby część jest dobrze opisana, e, jest dużo tagów, które opisują, czym zajmuje się kanał. Jednocześnie jest tematyka bardzo taka, mm, bardzo taka na topie, e, i, i widocznie często wyszukiwana. Mm, No i kolejna rzecz, tak jak mówię, jeszcze prawdopodobieństwo jest takie, że i z telewizji mogą się osoby dowiadywać o Agnieszce, e, o Architekt Porządku i z Instagrama i tutaj właśnie przychodzić, bo nie każdy Instagram na przykład lubi bądź e, ma. Więc tutaj sobie te osoby mogą zajrzeć. No ale jest to taki ciekawy przypadek, bo, e, bo to jest naprawdę, mm, są tutaj spore, spore liczby, a jak widzicie, no naprawdę no na tym kanale w tym momencie nic się nie dzieje, więc trzymam kciuki, żeby Agnieszka, architekt porządku, jednak przerzuciła się e, też na YouTube'a, bo myślę, że e, kariera tutaj stoi przed nią otworem. No i ostatnia, ale nie najgorsza, jest Aleksandra Mrowiec, architekt komunikacji. No i to jest dziewczyna, która akurat najbardziej działa na Facebooku, z tego co wiem. Też to jest dziewczyna ze społeczności Kamili Rowińskiej. Uczy komunikacji, uczy występować publicznie. I to jest pierwsza rzecz, którą tutaj mamy na grafice. Jest grafika bardzo prosta, a jakże wyraźna i znacząca. Od razu wiemy, czym, czym Aleksandra się tutaj zajmuje. Aleksandra dopiero, widzę, rozkręca kanał i broń Boże tego nie ukrywa, bo czasami niektórzy ukrywają ilość subskrypcji, ja tego jednak nie polecam, wolę taką transparentność, żeby pokazać, że dopiero na przykład zaczynam. Tutaj Aleksandra ma swój zwiastun dla osób, które nie subskrybują jeszcze. Jest zwiastun, który pokazuje, o czym jest ten kanał. I z ciekawości, jak zasubskrybujemy, czyli tak chciałam zasubskrybować, ale chciałam zobaczyć, co się wydarzy w momencie, kiedy my zasubskrybujemy.
Zasubskrybowaliśmy, też mamy, mm, też mamy tutaj zwiastun, natomiast zupełnie inny, jak widzicie, więc, e, Ola tutaj wykonała fajną, fajną robotę i wie, że tak to trzeba, mm, ustawić, żeby co innego było dla subskrybentów, a co innego dla powracających, e, dla osób, które pierwszy raz są na kanale i dla powracających już subskrybentów. E, tutaj na razie, tak jak mówię, do, to są dopiero początki, kanał, e, istnieje już jakiś czas, z tego co sprawdzałam, natomiast to są początki, e, Oli na YouTube, e, i na pewno będzie tutaj, e, trochę pracy do zrobienia, natomiast, e, z tego co widzę, Ola bardzo szybko, e, się rozwija, więc jestem ciekawa i myślę, że za parę miesięcy wrócę mm, do tego, do tego kanału, e, prawdopodobnie w tej samej serii, żeby po prostu zobaczyć, e, jakie tutaj, e, Ola miała, mm, postępy. I z ciekawości jeszcze wejdziemy na ostatnie wideo, żeby zobaczyć, co tutaj ewentualnie, e, nam szwankuje. E, no i tutaj pierwsza rzecz, która mam się, nam się rzuca w oczy, to jest brak tagów. Więc jeżeli jakimś cudem, Olu, zobaczysz, y, ten film, to pamiętaj, żeby faktycznie szukać tagi, słowa kluczowe, które opisują, mm, Twój film i na pewno też to bardzo pomoże Twojemu kanałowi, e, wystrzelić do góry. Mm, zobaczymy, czy tutaj na razie nie mamy komentarzy. E, można dodawać jeszcze tutaj, mm, rozdziały, później przypinać komentarze, e, dawać im serca, udostępniać na Facebooku wtedy te filmy, żeby, żeby zostały polubione. To są takie te, mm, dobre praktyki, które sprawdzają się, e, właśnie na YouTube i mam nadzieję, że Ola tutaj, e, później też będzie te dobre praktyki, e, stosować. Jeszcze sobie tylko zobaczymy, mm, jeszcze sobie tylko zobaczymy najpopularniejsze. E, no i zobaczcie, tutaj jest dziesięć wskazówek skutecznego egzaminu obrony online dwa tysiące dwadzieścia. No tak, to jest taki chwytliwy temat. E, no i tu jest trzy tysiące przecinek dwa, e, wyświetleń. E, to jest wideo sprzed siedmiu, mm, miesięcy, czyli no trzeba szukać, e, takich, e, tematów, które naprawdę złapią i będą takie, takimi wiralami, które, e, dużo osób będzie chciało oglądać, przez to YouTube będzie je polecał. No i tutaj yy, jestem zaskoczona miło tym, że Ola właśnie przeszła na YouTube, bo widziałam właśnie tą jej dużą aktywność na Facebooku, ale jak widzicie, e, wiele osób decyduje się, pomimo że odnosi sukcesy na innych platformach e, i sprzedaje tam na przykład kursy, e-booki, szkolenia, programy mentoringowe i tak dalej, decyduje się faktycznie, żeby przejść na YouTube i też tutaj budować tą swoją bazę wiedzy, bo to naprawdę po czasie procentuje i przynosi do nas nie tylko widzów, ale także potencjalnych klientów. klientów. Więc Aleksandra, trzymam za Ciebie kciuki i myślę, że już niedługo tutaj zobaczymy pierwsze sto subskrypcji i oczywiście cały czas coraz więcej. Więc trzymam kciuki za Twój rozwój. Mam nadzieję, że ten odcinek serii Prześwietlamy kanały YouTube X-Ray Wam się podobał. Przypominam Wam akurat, że jeżeli będziecie, mm, polubicie mój fanpage na Facebooku YouTube dla początkujących, bądź przejdziecie sobie na mój Instagram, wszystko macie w opisie do tego wideo, to tam raz na jakiś czas udostępnię post, w którym pytam, czyje kanały prześwietlić. Tam możecie zasugerować, kogo kanały chcielibyście zobaczyć. No i oprócz tego, że możecie właśnie takie większe, mniejsze kanały mm, mi podsyłać, to w pierwszym odcinku na przykład przeglądałam, prześwietlałam kanały mm, tych osób, które po prostu same siebie zaproponowały. Więc jeżeli masz ochotę na takie e, lekkie przejrzenie Twojego kanału, e, na szybko, tak najbardziej e, możemy to zrobić. Natomiast musisz polubić wtedy mój fanpage e, i lub Instagrama i wtedy na bieżąco, na bieżąco będziesz wiedział, kiedy szukam po prostu propozycji na te prześwietlenia. Tymczasem zapraszam Cię do zapisu na listę oczekujących na mojego e-booka, którego premiera już niedługo, prawdopodobnie w marcu, tak naj, największe prawdopodobieństwo. E-booka YouTube dla początkujących. Przy zapisie na listę oczekujących będzie oferta specjalna dla osób zapisanych, więc zachęcam Cię serdecznie. Link do zapisu znajdziesz w komentarzu, w opisie do tego wideo. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!